Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Różnica pomiędzy działaniem a myśleniem. Witam Was serdecznie przy niedzielce. Trochę taka jestem, kochani, sotę, ale troszkę powypoczywałam. Mam nadzieję, że Wy też. <clears throat> I jeszcze jako niespodziankę wypuściłam dla Was własnoręczną serię biżuterii, kochani, którą znajdziecie na Vintedzie. Coś, co z jednej strony będzie wspierać ten kanał, jak również bezpośrednio wymieni się energetycznie pomiędzy mną i Wami, kochani. <laughs> Także zapraszam, są różne rozmiary. Różnica pomiędzy działaniem a myśleniem jest taka, że jeśli działasz całą sobą, to jesteś w takim stanie spokoju i medytacji. Emocje są w tym momencie wygaszone, zależy oczywiście, co robisz, bo jak uciekasz w lesie przed dzikim zwierzem, no to tak nie będzie. Natomiast jeśli, nie wiem, tak jak ja, lubisz prasować i prasujesz sobie elegancko, no to na pewno będzie to takie kojące zajęcie dla ciebie. Lub jeśli to jest też jedno z moich zajęć, które lubię robić, coś ścierać, gotować, czy coś tworzyć manualnie, tak? Różnica jest taka, że jeśli jesteś całym sobą w tym, to czas mija ci cudownie szybko. W sumie nie wiadomo, czy to dobrze, czy źle, ale jeśli masz takie momenty, w których musisz być w jakimś miejscu, nie wiem, przypuśćmy w jakiejś poczekalni, czy w pracy masz takie przestoje, w których Często jest to w sprzedaży, tak? Czekasz na klienta i masz, nie wiem, godzinkę, że akurat jakaś fala nie nadciągnęła. Także możesz zacząć coś po prostu robić manualnie. Jeśli nie chcesz myśleć bezsensownie po to, żeby jakieś głupie myśli się ciebie nie czepiały. Możesz zwyczajnie szkicować coś, wziąć sobie ołówek jakiś taki, zrobić jakiś malunek, możesz kolorować, możesz coś wiązać, coś wytwarzać, tak? Coś lepić z modeliny na przykład, <laughs> wycinać z papieru, żeby po prostu nie siedzieć zwyczajnie i nie czekać na zmiłowanie boskie, nie? To dobrze, żebyś coś, możesz pieniążki przerzucać. <laughs> Dobrze, żebyś coś robił, na czym się skupisz całym sobą. Wtedy godziny lecą tak jak minuty i jest większa satysfakcja z tego, że gdzieś tam byłeś, coś robiłeś, niż tylko siedziałeś, myślałeś i się zestresowałeś. <laughs> Kocham Was i buziaczki.